Rafał Kubuj w kiepskim nastroju, po kiepskim meczu WKS zupełnie dzisiaj ten mecz no, popsuł, zepsuł, nie wiem, co nie wyszło.
No niestety. Wiesz co, chyba źle weszliśmy w ten mecz. Nie potrafiliśmy sobie jakoś stworzyć żadnych sytuacji, nie potrafiliśmy ich wykorzystać. No mam nadzieję, że to ostatni taki mecz w naszym wykonaniu, tym bardziej, że graliśmy u siebie i liczyliśmy, że będzie lepszy wynik.
I właśnie o tym chciałem powiedzieć, bo rozmawialiśmy z Jędrzejem, że no, gdzieś tam chcieliście spróbować czegoś innego. Summa summarum wyszła taka, że wróciliście do nas i mało tego, wróciliście do siebie na Ostrówek, więc gracie w swoim rodzinnym tutaj, w rodzinnych stronach.
Tak. Tak.
Powiedz mi, jak zaopatrujecie się na grę w Ostrówku i na przyszłe derby, no bo tutaj będziecie i z Dobczynem grali i z Bad Boysami, więc no będzie się działo, obstawiam.
Wiesz co, no ogólnie no, na pewno bardzo się cieszymy, że gramy u siebie, bo jednak jesteśmy ograni na tym boisku. Niby Orlik Orlikowi nierówny, więc na pewno myśleliśmy, że nam trochę to ułatwi sytuację, dzisiaj jednak nie wyszło. No jak się zapatrujemy na derby, no na pewno mecz Ostrówka z Ostrówkiem będzie mocny, nieważne jak tam drużyny sobie radzą, to zawsze te mecze wyglądały dobrze, bo to jednak jest, wiadomo, derby, trzeba się spiąć. No a net serwis, no to wiadomo, że również musimy się bardziej postarać na pewno niż dzisiaj, no bo walczymy o mistrza, nie ma co się oszukiwać, mieliśmy dobry pre-season, że tak powiem, i parę turniejów zagraliśmy, dobrze nam poszło, więc oczekiwania są wysokie, dlatego myślę, że dzisiaj nikt nie będzie zadowolony.
Nie no, a powiedz mi, bo moja teoria jest trochę taka, że wy się męczycie tak takimi meczami, tymi 50-minutowymi i gdzieś tam, no jesteście młodzi wszyscy i gdzieś tam od głowami gdzie indziej przez te 50 minut ciężko macie się skupić, a na tych krótkich dystansach, czyli na tych turniejach, no bo ja z Jędrzejem rozmawialiśmy sporo i ja uważam, tak jak sobie przeanalizowałem, to chyba nie było turnieju, gdzie byście nie weszli do pierwszej czwórki, w którym bierzecie udział, często zdobywacie medale, ostatnio na Woli Raszczowskiej wygrany, u nas w Tłuszczu dwa srebrne, teraz w Ballon Cup czwarte miejsce, gdzie no, tak naprawdę no, nikt się pewnie nie spodziewał, sami się też nieraz nie spodziewacie, że tak dobrze będzie to szło.
Tak, tak. Tak, tak. Tak. No tak, tak. Wiesz co, to czasem chyba po prostu jest chwila, nie? Że łapiemy swój rytm i z każdym meczem wygranym po prostu nabieramy tempa i mi się wydaje, że może dlatego takie turnieje nas napędzają, nie? Że jak wygramy, to kolejny, to kolejny. No mi się wydaje, że po prostu po dzisiejszym meczu to trzeba zapomnieć i przyszły mecz trzeba po prostu wygrać. Temu się może trochę kibice nas nie spodziewaliśmy się takiej publiki, możliwe, że tak.
Trema.
No i na pewno też no, sporo kontuzji mamy, bo sporo zawodników z pierwszego składu nam wypadło na dzisiejszy mecz, ale nie ma co się przejmować, chłopaki na pewno wrócą.
No, Kacper Przybyło dzisiaj narzekał na uraz kostki, też nieprzebrany.
Tak, tak, tak. Kacper Przybyło też nowy transfer, Eryk Ludwiniak też bardzo dobry zawodnik, też kostka, więc no też nie ma co się tłumaczyć na pewno kontuzjami, ponieważ mamy dobrych zawodników, ale Mi się wydaje, że po prostu dzisiaj źle weszliśmy w mecz i to jakoś tak się pociągnęło.
A wracając jeszcze do tego, do tych turniejów i ligi, to z perspektywy bramkarza łatwiej się broni na turnieju, czy na takim meczu, gdzie wiesz, masz jednego przeciwnika i wiesz, co się spodziewać, bo no przez 50 minut tak naprawdę, no wiesz, możesz sobie zobaczyć, kogo na co stać, no nie? Na kogo trzeba uważać. A w takich turniejach, no to te drużyny się mieszają, gracie z 8, 10 przeciwnikami i tak naprawdę no nie wiesz, kto jest groźny.
No nie wiem, wiesz co, szczerze mi się lepiej gra na turniejach, ponieważ mi się wydaje, że inny mental jest na turnieju i nieważne na kogo grasz, to się bardziej spinasz, a tutaj właśnie jak jest taki mecz jak dzisiaj, przegrywasz 1-0, 2-0, to też te myśli jakoś napływają do ciebie, że przegrywasz, że czas ucieka. Na turnieju nie ma czegoś takiego, ponieważ grasz 10 minut i tak naprawdę koniec meczu, więc trzeba jak najszybciej te bramki strzelać i no, wydaje mi się, że preferuję bardziej turnieje.
Dobra, Rafał, bo się rozgadaliśmy, mieliśmy rozmawiać szybko, ale wyszło nam trochę dłużej.
Trochę tak.
No niestety, tak jak mówimy, Rafał, bramkarz WKS-u dzisiaj może w kiepskim nastroju, ale jeszcze powiedz mi jeszcze ostatnie pytanie.
No.
Legia Lech, dzisiaj mecz, no klasyk, polski klasyk.
Legia, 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 tylko Legia.
Tak? Aha.
Tak.
Myślisz, że się uda.
Myślę, że się uda.
A potem, co widziałeś w Pucharze Polski też tak, no bo ten mecz nie był dobry.
No nie był, ale też na finał z chłopakami mamy jechać, więc będziemy też wspierać i my zawsze tylko Legia.
Aha. Aha. No dobra, dzięki.
Dzięki wielkie.
Zdrowia.